Cześć siemanko moi drodzy, ja jestem miss Aga i dzisiaj bardzo się cieszę z nagrywania tego odcinka, jak chyba jeszcze nigdy, dlatego że po miesiącu dotarła do mnie paczka prosto z Japonii z przepięknymi pudełkami niespodziankami. Mam tutaj całe takie pudełko wypełnione pudełkami niespodziankami, z których będziemy mogli ułożyć miniaturową klasę szkolną i to jeszcze chyba taką japońską. Ta japońska firma, która produkuje właśnie takie zestawy, nazywa się Re-ment i jest ona naprawdę mega popularna na zagranicznym YouTubie. U nas w Polsce nie widziałam jeszcze nikogo, żeby ktoś to po prostu otwierał. Mi się udało to właśnie zamówić prosto z Azji. Oprócz tego zestawu mam jeszcze dwa inne na kolejne odcinki z Pokemonami, moi drodzy, i z Shin-chanem. Kojarzycie tego typka, co latał, wiecie, z gołym tyłkiem? Bardzo mocno chciałabym na moim kanale właśnie stworzyć z tymi produktami całą taką serię, którą nazwę chyba Mini Japan. No chyba że macie jakiś lepszy pomysł, to piszcie w komentarzach i po prostu będę zamawiała takie zestawy i otwierała, więc jeżeli chcecie zobaczyć jak najszybciej kolejny odcinek z kolejnymi miniaturkami, zostawcie pod tym filmem piętnaście tysięcy łapek w górę. Nie zapomnijcie też subskrybować kanału, żeby nie pominąć i lecimy tworzyć mini klasę szkolną. Wyciągnęłam już z tego pudełka dużego wszystkie mniejsze pudełka niespodzianki. Jest ich tutaj razem aż osiem. I z tego co wiem, na stronie było tak napisane, że jeżeli właśnie kupi się całe pudełko, to na pewno tutaj nie będzie żadnej powtórki i dostanie się jakby cały zestaw, więc mam <laughs> nadzieję, że tak będzie. Cały ten zestaw tych ośmiu niespodzianek kosztował mnie chyba ponad dwie stówki. Nie wiem, tutaj gdzieś macie cenę dokładną podaną. No trochę to kosztowało, ale mam nadzieję, że będzie warto. W takim razie otwieramy pierwsze pudełeczko niespodziankę i zobaczymy, jakie pierwsze tutaj rzeczy szkolne nam się trafią. Co tu będzie? Co tu będzie? O, to chyba będzie jedzonko. Już widzę, że te rzeczy wyglądają po prostu przepięknie. Są one tak szczegółowe, tak fajnie zrobione. Tutaj jest pewnie jakiś, nie wiem, szpinak albo jakaś sałata zmielona. To obok to nie wiem, czy to jakiś kotlet jest. Tutaj mamy, zobaczcie, chyba jakąś saszetkę z makaronem albo z ryżem. To mi wygląda na miseczkę z jakimś ramenem. Ja, słuchajcie, uwielbiam ramen. To jest najprawdopodobniej jakieś mleko, bo z tego co widzę jest tutaj krowa, ale wiecie, te japońskie znaczki nic mi nie mówią. Jeżeli ktoś z was zna japoński, to może dokładnie napisać, co to jest za napój. I najlepsza z tego wszystkiego rzecz. Zobaczcie, czy wy to widzicie? Tu są Power Rangersi! <laughs> I przez chwilę się zastanawiałam, Co to jest? O co w tym chodzi? A to jest, moi drodzy, takie jakby pudełeczko na pałeczki. Wiecie, w Japonii nie jedzą normalnymi sztućcami, tylko przeważnie pałeczkami. I tutaj jest chyba jakby jedna pałeczka, czy to są dwie niby, coś takiego, nie wiem, to jest wszystko tak malutkie, że aż wiecie, czasami jest się ciężko domyślić, co to może być. Tu jak widzicie z tyłu mam już rozstawioną podłogę i ścianę tej klasy, bo to trzeba było tak jakby, wiecie, wyciąć z pudełka. Widziałam, że na tym pudełku trzeba później coś jeszcze wyciąć, ale to sprawdzimy później, jak już wiecie, wszystko otworzę. No dobra. Co teraz tym razem tutaj będzie? Uwaga, uwaga. W ogóle mega mi się to podoba, że tu nie ma po jednej rzeczy w tym pudełku, tylko jest, powiecie, kilka i o, to jest chyba jakaś największa saszeta. Tablica jest i jakieś kredki. Dobra, otwieramy to szybko. Udało mi się tutaj jako tako złożyć tą tablicę i z tego co widzę jest ona, zobaczcie, dwustronna. Ta jest pewnie do kredy, no nie, tak by wyglądała, a ta druga strona czemu taka jest jasno-zielona, to nie wiem, nie mam pojęcia. I tutaj zobaczcie, są jeszcze jakieś małe szufladki, które chyba mają, wiecie, być jakby szufladkami do kredy albo na jakąś gąbkę, ale tak naprawdę do końca nie jestem przekonana, czy to o to w tym chodzi. Oprócz tej tablicy było tu jeszcze takie pudełko do segregowania różnych rzeczy albo, wiecie, wkładania jakichś kredek. Pędzel! Zobaczcie, jaki ten pędzel jest ładny! Wygląda serio jak prawdziwy, tylko po prostu mega miniaturowy. No i słuchajcie, oczywiście jak jest jeszcze pędzel, to jeszcze musi być o coś takiego. Czekajcie, to się jakoś otwiera. Tyrydydym. To jest chyba, wiecie, na farbki, żeby tutaj po prostu wylać. I tutaj najlepsza rzecz, która mnie po prostu mega zaskoczyła. To są z tego co widzę e, farbki chyba wodne. I zobaczcie, ja myślałam, że te farbki tutaj będą na amen przyklejone. Ale nie, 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 moi drodzy, patrzcie, każdą można wyjąć, czaicie to? Ale na razie te farbki tutaj zamknę, bo mi się jeszcze pogubią. I zobaczcie tutaj jeszcze na tą karteczkę. Tutaj jak zwykle mamy rozpisane wszystko, co dostajemy. Tutaj jest też coś, nie wiem, po japońsku napisane, ale nie, czekajcie, tu widzę, że coś jest po angielsku, czyli a, zestaw jakby yy, do malowania. I tutaj zobaczcie, jeszcze w środku jest coś takiego. To chyba mam wyciąć sobie, no nawet są nożyczki, wyciąć i chyba traktować to jako, wiecie, obrazek. Mogę wtedy, wiecie, na tablicy to gdzieś ustawić i, wiecie, bawić się niby albo ustawiać jakąś scenkę, że niby ten obrazek został namalowany. Odwróciłam teraz tą pierwszą kartkę, którą dostaliśmy i tutaj jest jakaś rozpiska. Wydaje mi się, że to jest chyba menu. I wiecie, koszt jakby jedzenia w stołówce, czy coś takiego, tak by mi to pasowało, bo tu jest, zobaczcie, jakiś kucharz. Co, on ma nawet maseczkę?
LOL, nawet maseczkę tutaj zrobili, <laughs> ja nie mogę. No i tak mi się wydaje, że to jest chyba menu, ale no nie wiem, może coś innego. <laughs> Te rzeczy są tutaj po prostu tak piękne, ja tak uwielbiam wszystkie miniaturowe rzeczy, że to jest po prostu wow, wow, wow. O, widzę, że tu dużo rzeczy i to jest akwarium. <gasps> Nawet ryby są! Nie, nie wierzę, otwieram to szybko. No ja cię po prostu nie mogę. Jaki to jest wypas. No czegoś takiego to ja po prostu nigdy nie widziałam. I jeszcze patrzcie, to można wszystko wyciągnąć tutaj. Mamy osobno e, ziemię z jakąś roślinką. Tutaj jest, widzicie, ta szybka z tymi rybkami. Tu jest kolejny element, który też właśnie imituje, że ta woda jest, wiecie, wygląda jakby tu serio była po prostu woda. I proszę bardzo, o, i mamy na przykład puste akwarium i możemy to sobie, wiecie, wykorzystać jakoś inaczej, włożyć tutaj coś na przykład, jak mamy, nie wiem, jakieś miniaturki też zwierzątek, to sobie powkładać i na przykład zrobić z tego terrarium. Jeżeli mamy ryby, to nie mogło też oczywiście zabraknąć karmy dla rybek, chociaż to mi się bardziej, wiecie, z czym kojarzy? Z saszetką dla kota z karmą. Jest też, zobaczcie, mała taka łapaczka do rybek, wiecie, siatka. Ja nie mogę, jak to jest po prostu przepięknie zrobione i wszystko szczegółowo i w ogóle o wszystkim pomyśleli. I patrzcie teraz to. To jest jakiś, nie wiem, kwiatek niby, cebula czy coś. Pewnie to jest coś japońskiego, tylko nie wiem, nie mam pojęcia, co to dokładnie jest za roślina, ale niesamowite jest to, że można ją po prostu z tego wazonu wyciągnąć i nie wiem, i wrzucić tutaj na przykład jakieś kwiatki, jak będą nam pasowały, coś wymienić. Wygląda to mi trochę, wiecie co, jak burak, ale nie wiem, czy burak by urósł w takim wazonie i by miał takie korzenie, ale załóżmy, że to jest po prostu burak, no jakieś doświadczenie biologiczne i uczniowie sadzili buraki w wazonach. <laughs> Zobaczmy jeszcze tutaj tą karteczkę, bo zawsze coś w tych karteczkach jest też ciekawego. Dobra, tu jest cały zestaw, okej. Co my tu mamy? <gasps> Jakieś notatki, to też trzeba powycinać. Tu jest instrukcja, patrzcie, z tego trzeba zrobić książkę. Powycinać i powklejać te kartki tutaj i się zrobi jakby taki, wiecie, trochę elementarz, czy, czy zeszyt właśnie z notatkami. Ja nie mogę, ale czad. Ja już coś czuję, że jestem uzależniona po prostu od tych zestawów. Dobrze, że mam jeszcze dwa na stanie, więc koniecznie szybko zostawiajcie dużo, dużo łapek w górę. To jak najszybciej wtedy otworzę kolejny zestaw i właśnie piszcie też, czy chcecie z Pokemonami, czy z tym e, Chinchanem, co tyłek pokazuje. <laughs> Dobra, gdzie to otworzyć, gdzie to otworzyć? Tutaj.
O, rozrywamy pudełko i uwaga, co teraz tu będzie ciekawego? <gasps> Plecak! Plecak i jakiś zeszyt! O matko, o matko, jakie to piękne! Pierwsza rzecz, która mi się najbardziej rzuciła w oczy i wygląda najprzepiękniej, to jest jakiś kot kotojek Kawaii Niko albo Neko, nie wiem jak dokładnie to przeczytać. I właśnie teraz tak się zastanawiam, czy to jest jakaś postać znana, czy po prostu, wiecie, coś oni sobie tutaj wymyślili po swojemu. No nie wiem, to jeżeli ktoś coś wie, to niech napisze w komentarzu. Mamy też ten plecak, no on jest już niestety plastikowy, gdyby był jeszcze, wiecie, materiałowy, to już w ogóle byłby wypas. I on tutaj, zobaczcie, wszędzie tego kota też ma. Widzicie, jakby rysunki, jego nazwy. Ale to oczywiście jeszcze nie wszystko w tym zestawie, bo tutaj jeszcze mamy malutkie, zobaczcie, nożyczki, jakieś, nie wiem, elementy do szycia, igły, matko jedyna, jakie to małe i piękne. Teraz y, padniecie, po prostu padniecie, jak to zobaczycie. To jest, słuchajcie, tak małe, że ja ledwo to trzymam po prostu w dłoniach. Ale patrzcie, to można otworzyć. Czajcie to? Normalnie można otworzyć i rozłożyć. Nie wiem, co to jest. To chyba ma być, yy, wiecie, jakiś cyrkiel, ale to jest po prostu niesamowite, że można to normalnie otworzyć i zamykać i, i to działa tak jakby. Teraz to dopiero padniecie. Patrzcie. Te nożyczki <laughs> normalnie się ruszają, czajcie to? Ja nie mogę. Mamy też tutaj te malutkie igły, to fioletowe to to nawet nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia <laughs> zielonego. Dobra, zamknijmy to, żeby mi się te rzeczy nie pogubiły, bo to jest, słuchajcie, tak maleńkie. Wydaje mi się, że to jest też chyba jakaś książka albo właśnie instrukcja, jak powinno się szyć, coś, wiecie, tam zszywać. I tutaj mamy z tyłu też jeszcze więcej jakichś instrukcji. O matko jedyna, szkoda, że to wszystko po japońsku, no. To pudełko wydaje mi się, że chyba jest najcięższe z tych wszystkich, które dotąd otwierałam, więc na bank będzie tutaj, no właśnie, coś dużego. Regał wygląda jak regał z Ikei. <laughs> Na tym regale pewnie trzeba będzie ustawić tą tablicę, żeby ona, wiecie, była wyżej, nie stała na ziemi. I tu ja jeszcze widzę wielkie, jak to się nazywało? To jest ekierka? To jest ekierka, tak? Matko jedyna, dawno w szkole nie byłam, nie pamiętam. Ale miałam też w szkole taką wielką, jak, jak się szło do tablicy na matematyce i akurat przerabiało się, wiecie, jakąś geometrię, to wtedy się przykładało taką wielką linijkę i tutaj się kredą, wiecie, rysowało jakiś tam trójkąt, prostokątny, równoboczny, jakieś trapezy i tak dalej. <laughs> Prawie już to wyrzuciłam, jak rozpakowywałam, ale dostaliśmy też dwie kredy, białą i różową. Ja się tak boję, że wszystko tutaj pogubię, że to jest po prostu niesamowite. Tak wiecie, wszystko delikatnie staram się otwierać. A to co to jest? To na pewno da radę jakoś otworzyć. Na sto procent. Tylko bym nie chciała tego rozwalić.
Ale co to jest? Jak to otworzyć? No halo! Nie mam pojęcia, jak to otworzyć. Nie chcę, wiecie, tego na siłę robić, bo jeszcze rozwalę. Tutaj jeszcze mamy, zobaczcie, kątomierz. No i oczywiście jest też jeszcze gąbka. Też każą mi to wyciąć, ale co z tym zrobić? To nie wiadomo. A, to nie są jakieś wzory matematyczne, czy, czy, czy coś <laughs> takiego? Ja na razie tutaj, wiecie, jeszcze tego wszystkiego tak ładnie nie rozkładam. Mam niezły burdel, ale po prostu jak już wszystko otworzymy, wszystkie te pudełka niespodzianki, to wtedy tą klasę ładnie ułożę i w ogóle <laughs> nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tutaj tą ścianę przytrzymuje mój kubek. Z... O nie, panie kubku! Rozwaliłeś klasę i takie, słuchajcie, kubeczki możecie zakupić w moim sklepie internetowym miss aga kropka p l. Powiem wam, że kubeczki i naklejeczki schodzą jak ciepłe bułeczki, więc śpieszcie się, jeżeli chcecie sobie taki zestaw zakupić, bo raczej jak one już się, wiecie, wyprzedadzą, to nie będę robiła znowu z takim samym wzorem. Dobra, teraz trzeba tutaj naprawić moją z powrotem klasę, halo! Moja klasa rozwalona. Tym razem wyczuwam już, że to pudełko jest mega, mega leciutkie, więc pewnie będzie tutaj mało rzeczy niestety, ale to wcale nie musi oznaczać, że te rzeczy będą złe. I mamy, <laughs> widzę, wiadro. Co? Rzeczy do sprzątania? Miotła? Ale jaja, a to jest co? Na kupę psią? Takie coś? Ja mam coś takiego podobnego do zbierania z ogrodu <laughs> główienek psich. Tak naprawdę nie do końca wiem, po co tu jest to wiadro. Może ma robić jako kosz na śmieci. Mamy też, zobaczcie, ściereczkę, chyba taką do wycierania jakichś tam kurzy czy, czy biurka. A to urządzenie jest po to, żeby tutaj, wiecie, wziąć zmiotełkę, brud jakiś pozmiatać. Czekajcie, spróbujemy tą ścierkę tutaj. No, wchodź do tego, zmieścisz się, dasz radę, dobrze. Wygląda to też trochę jak skrzynka na listy, ale to na pewno ma służyć raczej do zmiatania. Listów tu chyba nikt wrzucać nie będzie. Co tutaj robi koło fortuny, wy mi wytłumaczcie. W jakiej klasie jest koło fortuny, no? Czy to jest klasa dla y, youtuberów? Tutaj zobaczcie, to koło nawet widać, widzicie? O, jest tak postawione. Chyba że to jest jakiś, nie wiem, wykres czy, czy coś takiego, ale, ale nie wiem, jak dla mnie to jest to po prostu koło fortuny i tyle. Mam już tutaj przedostatnie pudełeczko, więc już za chwilę będę mogła całą tą klasę złożyć, bo serio, już nie mogę się tego doczekać. Chcę to wszystko ładnie poukładać i zobaczyć, jak to będzie wyglądało na żywo. O, uwaga, czy tu będzie kwiatek? Tak, kwiatek, ja go już widziałam na y, tych obrazkach. I to wyglądało po prostu przepięknie, ja nie mogę. Mamy tutaj tego kwiatka, z tego co widzę musimy go jakoś tutaj włożyć, zamontować to. O matko jedyna. Ciężko to będzie zrobić. Dobra, to zrobię to za chwilę. Pokażę wam, co tutaj jeszcze było. Dodatkowo jest, widzicie, taki wąż, który się normalnie kręci. I trzeba tutaj też jakoś zamontować tą rurkę.
Matko jedyna, jakie to wszystko jest małe, ja ledwo widzę, ja przecież prawie ślepa jestem. To chyba powinno być y, właśnie jakoś mniej więcej tak. <laughs> Trochę chyba mi wyszło krzywo, ale już trudno, <laughs> niech tak stoi. To jest, słuchajcie, y, żywy wąż ogrodowy, magiczny, po prostu, nie wiem, urwał się z Hogwartu. Może to jest właśnie, może to wcale nie jest japońska klasa, tylko klasa y, czarodziejów, magiczna. Tak samo ta roślinka rośnie sama i żyje i do nas mówi. Dobra, powiedz mi lepiej, jak cię tutaj wsadzić, bo nigdy tego nie rozkminię. No to jeszcze zobaczmy teraz w tym zestawie, co tutaj nam się skryło do wycięcia. O, jaki ładny łabądek. A u mnie nad morzem, słuchajcie, jest takich teraz tutaj pełno. Dobra, to lecimy z ostatnim pudełkiem. No powiem wam, nie wiem, co tu się jeszcze może kryć w tym ostatnim pudełku. Już mi się wydaje, że wszystko mamy, ale na pewno czegoś jeszcze czaderskiego nam brakuje. Co to jest? A to chyba jakiś jest książka, tak? Że elementarz, że, że zeszyty. No tak, wypadałoby mieć w klasie jakieś zeszyty albo jakąś książkę. Uuu, uu, co to jest? To jest jakieś chyba działanie pięć minus cztery. Ile to jest, moi drodzy? Piszcie wyniki w komentarzu. <laughs> No normalnie to jest po prostu skakanka. Prawdziwa skakanka, tylko mega miniaturowa. Tu widzę, ją nawet związali, ale to pewnie w ramach bezpieczeństwa. Razem ze skakanką tu było jeszcze coś takiego. Co to jest, wy mi powiedzcie? Wydaje mi się, że to jest jakiś klej. LOL, normalnie piórnik. To ja tutaj chyba ten pędzel schowam, bo tak bałam się trochę, że on mi się może, wiecie, zgubić. Dobra, mamy tutaj coś jeszcze. To jest liczydło? Albo nie wiem, coś może do grania, jakieś cymbałki <laughs> czy coś? Nie wiem, nie mam pojęcia. I tu widzę, że mamy kolejne kredki. Cyk. I tu mamy, o, proszę bardzo, opakowanie kredeczek. Jakiś chłopczyk i dziewczynka. Muszę je teraz, słuchajcie, wszystkie znowu powkładać. O nie! O nie, o nie, to takie małe. A na tej kartce, zobaczcie, dostaliśmy po prostu kartki, <laughs> kwadratowe kartki do powycinania, kolorowe. Chyba można je, wiecie, tutaj włożyć. A o, zobaczcie, tutaj jest, żeby to nakleić tutaj z boku tej książki. Ale to czemu jakieś działanie matematyczne ma być naklejone tutaj? Hmm. Uwaga, uwaga, czeka mnie jeszcze jedna bardzo ciężka rzecz. Mam tutaj, zobaczcie, stolik do wycięcia, yy, ale z tego co widzę, chyba go nie trzeba kleić, albo może jednak trzeba, no nie wiem, w razie czego yy, klej mam przygotowany, więc zaraz spróbuję to wyciąć i go złożyć, no bo wiecie, stolik, stolik musi być, no nie? O, tutaj widzicie, tak to ma wyglądać. Stolik, na którym będzie stało jedzenie. Wyobraźcie sobie teraz, że siedzicie w swojej klasie przed swoim właśnie biurkiem, Akurat jest pora lunchowa, macie tutaj przyniesione jakieś jedzonko ze stołówki. Podczas bardzo nudnej lekcji matematyki, kiedy nie chce wam się totalnie patrzeć na tablicę, możecie sobie poobserwować rybki, które pływają w akwarium i wiecie, troszeczkę się odstresować. Co tydzień jest też wybierany dyżurny, który będzie opiekował się rybkami, będzie musiał je karmić, im sprzątać, ale też wiecie, pilnować, żeby ich nie przekarmić, bo ryby bardzo tego nie lubią. Dodatkowo będzie musiał też pilnować tutaj ogólnego porządku w klasie, czasami wiecie, coś zamieść, wyrzucić, posprzątać. Musi też zająć się kwiatkiem, przepięknym, dużym kwiatkiem, polać go tutaj z węża ogrodowego. <laughs> Może też tym wężem ogrodowym wyczyścić ławki, jeżeli chce. Dyżurny też oczywiście musi mazać tablicę, kiedy jest już, wiecie, cała brudna i upaskudzona. Gąbkę też trzeba czasami umyć, no nie? W tej klasie możecie się nauczyć dosłownie wszystkiego, bo nie tylko nudnej matematyki i jakichś tam kątów prostych i trójkątów, ale też możecie się nauczyć, jak coś fajnego uszyć. O, tutaj z takiego przeczaderskiego zestawu, ale są też zajęcia plastyczne, jakieś muzyczne. No i najważniejsze jest to, że jedzenie w stołówce jest smaczne. <laughs> Słuchajcie, jednak tego stolika nie złożyłam, bo jakoś mi to nie szło, on tak wyglądał trochę, trochę słabo, więc stwierdziłam, że po prostu wezmę jakiś mój stolik, który mam, nie wiem skąd nawet, może z Playmobila, ale do końca nie jestem pewna. Tutaj też taki regał wzięłam swój. W ogóle bardzo bym chciała mieć dwa pudełka, dwie niespodzianki właśnie z tymi regałami, bo jakby je tutaj ustawić jeden obok drugiego, to one by wyglądały po prostu przeczadersko. No i dajcie koniecznie znać, jak wam się ta klasa podoba i czy chcielibyście się w takiej szkole, w takiej klasie uczyć, bo ja bym bardzo chciała, szczególnie ze względu na to smaczne jedzenie. <laughs>